Siemanko, z tej strony Mefju dwadzieścia trzy, a to jest kolejny gameplay z serii Tplay, znaczy czyli Tplay, nie gameplay. Yy, tym razem, znaczy mówię Mefju dwadzieścia trzy, tak, bo yy, na tym kanale się pojawiają właśnie te Tplaye, ale yy, tym razem wrzucam ten filmik na kanał metju dwadzieścia trzy xmetin, z racji tego, że yy, pod koniec, znaczy pod koniec, w pewnym momencie filmu będzie muzyka, tak, bo nie chcę wam potem tam gadać, yy, będzie taki moment po prostu, że po prostu tam będzie muzyka, nie? I, i zobaczycie, i wtedy w takiej sytuacji nie mogę tego dawać na kanał Mefju dwadzieścia trzy, tak? Bo to musi być czysty kanał, nie może być żadnej muzyki, tylko y, muszą być same po prostu czyste filmy, tak? Bo kiedyś może w przyszłości partnerstwo, także już wolę teraz sobie to nie psuć tego, nie, żeby potem, bo mogę potem nie wiedzieć, który to jest film, a zresztą nieważne, w każdym razie tutaj widzicie, jak zaczynam y, ten, zaczynam tą część, ten trzeci, trzeci to już jest, trzeci gameplay, tak? Trzeci tplay yy, z czasem sześćdziesiąt cztery minuty gry, tak? I yy, odebrałem sobie już konia, którego zrobiłem właśnie w poprzednim filmiku. Yy, tu akurat nie miałem kasy, musiałem przerzucić ze, ze szamanki. Na tym koniku już sobie pojechałem potem do M jeden, tak? Yy, odebrałem te wszystkie pierdoły od Mikołaja po raz kolejny, jak widzieliście. Oddałem, yy, i oddałem także te skarpetki, ale jak widzicie nic mi z tego nie, nie dropło. Teraz właśnie robiłem yy, ten, no, drugi level konia, tak? No i zaliczyło mi na szczęście za pierwszym razem. O czym ja bym wam tu chciał, chciał powiedzieć tak na początku. Tutaj będziecie widzieć, tu akurat jest jeszcze best. Zobaczymy, co z niego dropnie. Ja ekspiłem na tych, na tych levelach teraz od dwudziestu pięciu do trzydziestu. O dzwonek dropnął, ale chyba żadnej, no właśnie, nie miał żadnych bonów. Ekspiłem na tych levelach dwadzieścia pięć do trzydziestu na dzikusach. To nie jest może jakieś takie super rozwiązanie, jeśli się ma dobre E Q, ale mi się już to nie chciało ruszać. Mógłbym spróbować na przykład na pustyni, ale z drugiej strony to jest obojętne. Tu mi jakiś gościu pisał yy, White Nigga, tak. Ja pamiętam kiedyś taki gościu był na... To były dawne czasy jeszcze, jak na Almanachu grałem. Może, może ktoś na przykład yy, będzie pamiętał, będzie może kojarzył taką postać. To się, ona się nazywała Mateusinho, ja tam, to był mental, on miał siedemdziesiąty level. Właśnie może wam, mogę wam opowiedzieć tę historię z takich, bo to są bardzo takie dawne czasy. Yy, to było, no nie wiem, może z dwa lata temu, jak na Almanachu grałem. Yy, dosyć, wiadomo, jeszcze były te stare czasy, fajnie się grało. Mniej więcej to były, powiem wam tak, czasy, yy, grałem tą postacią przed czasami, gdy weszły bonusy dwa K H P. A, a tu jeszcze widzicie przerwę dwudziesty szósty level, od dwudziestego piątego do dwudziestego szóstego niecałe dziesięć minut, mniej niż dziesięć minut, a dwudziesty szósty do dwudziesty siódmy, cały ten dwudziesty szósty level nabity, te, znaczy tak jakby przebity te wszystkie procenty, z całe sto procent, yy, w równo dziesięć minut, tak?
Czyli dosyć szybko mimo wszystko. Yy, Mateusinho to była postać, to był mental. Nie, przed czasami grałem yy, właśnie tak na przełomie tych czasów, na początku przed tym, jak weszły te bonusy dwa K P, a potem yy, jak już miałem sześćdziesiąty któryś, tak, czyli już koniec, właściwie końcówka mojej kariery, że tak powiem, to było z tymi bonusami, to już biłem w O dwa właśnie z butami dwa K H P, które kupiłem, już się dziwiłem, jak tak tanio takie buty nowe, super, dwa K H P, tyle, tyle H P, a za taką małą cenę, wtedy była fajna podnieta z tego, a naprawdę można było już fajnie expić. A to były w ogóle inne czasy. I pamiętam, może wam opowiem o takim gościu, może ktoś was go, ktoś z was go zna, może jeszcze gra gdzieś, nie wiem. W każdym razie ja byłem wtedy troszkę takim dzieciakiem. No i znudził mi się troszkę mental. Po wbiciu sześćdziesiątego szóstego tym mentalem yy, kupiłem sobie stalkę. Tu widzicie, jak jest level up dwadzieścia osiem. Yy, na tym, na dwudziestym siódmym levelu leciało mi tak ponad siedem procent, tak? Na dwudziestym ósmym, yy, tu właśnie bez, z którego znowu nic nie dropło. Na dwudziestym ósmym już mi leciało maksimum siedem procent, tak sześć z kawałkiem zwykle mi leciało. A na dwudziestym, no widzicie tutaj siedem czternaście max na dwudziestym ósmym. No i dwudziesty ósmy już miałem sto dwadzieścia minut gry. A na dwudziestym dziewiątym pięć procent, tak? I dwudziesty dziewiąty sto czterdzieści minut, tak? Czyli dwudziesty, właściwie to było już dziewięćdziesiąt kilka procent, tak? Więc liczmy trzydziesty level, bo to było, widzicie, no kil-, kilka procent brakuje. Specjalnie zostawiłem, żeby, żeby sobie te silne wybić, znaczy silne zmienić na mentala. Więc, y, liczmy trzydziesty level, biłem sto czterdzieści minut, tak? Czyli dwie godziny dwadzieścia minut. dwie godziny dwadzieścia minut, taki, taki czas jest od początku do końca. Y, tutaj sobie już przełożyłem, kupiłem sobie naszyjnik za okazyjną cenę. Przełożyłem sobie ebonity z tymi, oczywiście z przetopami widzieliście, z przetopami, z przetopami widzieliście. No i naszyjnik półtora K H P. To już jest kolejny dzień, tak, więc odebrałem sobie znowu te pierdoły od Mikołaja i teraz właśnie chciałem iść na bo, wbić te dwa procent na bo i potem cały czas od trzydziestego do trzydziestego, y, do trzydziestego X, tak, czyli dowiecie się do którego dokładnie. Dobra, wracając do tej postaci Mateusinho. Y, za-, znudził mi się medal, kupiłem sobie stalkę, kupiłem sobie, y, fajny hełmik, pamiętam wtedy ten, y, to był, jak to się na P L u nazywa, na O S Grand zapomniałem, jak to się na P L u nazywa. G M S Star, znaczy z maska na czterdziesty pierwszy Dawoja. Jak to się nazywa? No nie wiem, nie przypomnę sobie, naprawdę, mam sklerozę. Zresztą wiecie, no na P L u się nie gra, to się nie zna tych nazw aż tak, znaczy nie pamięta się już tych nazw, ale na O S to się nazywa Ghost Mask Salt i to jest skrót G M S, tak? Więc kupiłem sobie G M S-a plus osiem czystego, także byłem naprawdę, myślałem, że mam super, super hełm, tak? I super zbroję, stalkę plus, plus cztery, to była nawet nie plus sześć, tylko plus cztery.
No i z K D plus trzy. No i mi się troszkę pomyślałem, że fajnie by było mieć bodziaka, a mój najlepszy kolega wtedy, y, na Almanachu nazywał się Askennari, tak, to jest jego nick właśnie, Askennari, Bodziak sześćdziesiąty ósmy, żeśmy się kolegowali dosyć dobrze i postanowiłem się z nim wymienić, bo on już mi wcześniej napisał o, te, o tym. Ja normalnie, po prostu to była okazja, tak, o tym samym myślałem, no i się od razu z nim wymieniłem. No i wtedy był taki bug na zmianę e-maila i w drugi dzień świąt na, na tym Askennarim, tak, przełożyłem oczywiście bez E Q, tak, ja przełożyłem sobie E Q na swoją postać, on, na, on miał swoje E Q, tylko żeśmy po prostu się postaciami zamienili, był bug na zmianę e-maila, tak, no i po prostu gościu mnie, y, zmienił e-mail z powrotem, miał teraz obydwa i swoje konto, i moje konto razem z E Q. No i skończyłem wtedy w taki sposób moją karierę na Almanachu. Napisałem mu potem na forum Metka, co myślę o nim, nie, i ale nic nie odpisał i od tamtego czasu kontakt się z nim urwał. A szkoda, bo myślę, że to był fajny kolega i może ktoś go zna jeszcze, a może nawet on sam mnie ogląda, ale w to nie za bardzo wierzę. A może ktoś w ogóle pamięta taką postać z Almanacha, Mateusinho albo Askennari. On potem miał jeszcze, z tego co wiem od jego kolegów, miał tam jeszcze chyba Ninja Devil coś tam. Coś tam Devil? Nie pamiętam już dokładnie, siedem pięć level miała. No ale tak to już nie wiem więcej o jego losach. Mm. Także tyle by było o tym mentalu. Tutaj widzicie, jak wbiłem trzydziesty level, tak, znaczy wbiłem, no to biłem te kilka procent. Yy, ubrałem sobie już tego F M S-a. Dosyć fajnie, no hity po pięćset, tak. Z bufkiem naprawdę nie było problemów żadnych. Jeszcze właśnie teraz mi się przypomniała bardzo jedna, znaczy jedna bardzo ważna rzecz. Jeszcze będzie z tym, o tym filmik, na pewno na Mefju dwadzieścia trzy xmetin. Yy, jest kan, znaczy konkurs, ale to już od dosyć dawna, tylko na początku nie było żadnych, żadnych ochotników. Jest konkurs postacie, yy, znaczy postacie, dwa konta z Diamonda, z których były filmy, tak. Możecie te konta i te E Q, które na, które na nich jest, możecie zobaczyć na Mefju dwadzieścia trzy. Na, to jest pierwszy filmik na tym kanale, najstarszy, tak, najstarszy, no, żeby wam to określić, pierwszy filmik na tym kanale. Tam są, tam jest pokazane całe E Q. I ja myślę, że termin wyznaczę tak do dwudziestego stycznia, tak, bo to i tak, jeśli ktoś to chce zrobić, to jest dwa dni i, i koniec, także tak, termin dwudziestego stycznia. Co trzeba zrobić? Trzeba zrobić y, intro lub tło, a można nawet obydwa. I y, zwycięzca, znaczy najlepsze intro wygrywa jedno konto z Diamonda, najlepszy, najlepszy ten, najlepszy layout, tak, czyli najlepszy, najlepsze tło też wygrywa jedno konto. Jeszcze się namyślę, czy będzie można sobie wybrać, które z nich, czy, czy ja wam przydzielę, bo muszę, muszę po prostu jeszcze się namyślić, tak.
No ale póki co do dwudziestego stycznia jeszcze trochę zostało. Jeszcze będzie filmik, tak, bo nie, nie każdy ogląda dokładnie cały ten, ten tplay, nie każdy w ogóle go ogląda, a nie każdy ogląda dokładnie, żeby słyszeć, co mówię akurat w środku filmu, jedno zdanie. Także zrobię też osobny film, żeby wszyscy o tym się dowiedzieli, a nawet ci, którzy nie są moimi widzami, żeby troszkę więcej osób było. No bo jednak jak widać, jak jest fajne, fajne intro albo fajne tło, to od razu widać tak bardziej, że to jest profesjonalnie zrobione. Mimo że jeszcze nie mam partnera, tak, także właśnie też y, tło nie ma być y, z tak z luką u góry, tak, wiecie, o co chodzi, tylko ma być normalne, tak, czyli napis po boku, nie? Tak samo też nie chcę na przykład żadnych motywów z metka, tak, bo to nie jest Mefju dwadzieścia trzy, oczywiście to jest in, ten intro i tło na kanał Mefju dwadzieścia trzy, bo na metju dwadzieścia trzy X Metin nie potrzebuję. Oczywiście nie ma być żadnych motywów, motywów z metka, tak, bo Mefju dwadzieścia trzy to nie jest kanał, na którym, no nie wiem, nie jest kanał poświęcony metkowi, te tplaye to jest taki choćby dodatek, tak? Czasami coś tam będzie z metka, ale głównie chodzi tutaj o Battlefielda, tak? Więc ja myślę, że jeśli w tle się coś pojawi z Battlefielda, to by było fajnie. No ale generalnie nie musi być, to jest wasza inwencja, wasz pomysł. Tutaj widzicie, stoper się włączył. Z czego to jest stoper? To jest stoper, ile czasu zajęło mi wbicie jednego levela. To jest chyba level trzydziesty, nie wiem, nie chcę teraz strzelać. Prawdopodobnie trzydziesty drugi level. Więc y, jakbym wbijał trzydziesty trzeci do trzydziestego czwartego już bym miał Ebo i ten naszyjnik ebonitowy, to ja myślę, że by było jeszcze, jeszcze szybciej. A poza tym tutaj widzicie, że ja tu muszę czekać na respy, tak więc ten czas, na razie nie będę uprzedzał, ile mi to zajmie, ale ten czas mógł być naprawdę o dwie minuty krótszy, myślę. A tak troszkę więcej to zajęło, tak jak mówię, trzeba było czekać na respy. No i nie, nie było to takie aż, aż tak szybkie, jak mogło być. Poza tym ja tu nie, nie robiłem jakoś tak na rekord, tak? Robiłem tylko, żeby było jak najszybciej, ale jakbym chciał naprawdę rekordowo to zrobić, no to, to jednak bym musiał jeszcze trochę pierdołek. A przypominam jeszcze, że ja tu na tym y, nie używam I S A, tak? I nie będzie tu żadnych wspomagaczy. Także też sto procent expa, nie mam więcej z I S A. Ja gram bez I S A i tak się też fajnie nagrać, jak zobaczy, zobaczycie też właśnie, że y, nie jest to nic trudnego i każdy może być naprawdę grać, znaczy każdy może expić tak szybko, jakby na, jak te koksy, który, o których myślimy na początku serwa, tak, że kupują sobie całe, całe E Q, wybon-, znaczy wybonują sobie całe E Q, kupują wszystkie dodatki z S A, tak, i w dwa dni wbijają tam pięćdziesiąty któryś. Jeśli się faktycznie, jeśli się wybonuje E Q i ma się te, te wszystkie, no chociaż nawet tylko Xpring wystarczy, to można w jeden dzień y, wbić ten pięćdziesiąty, o czym właśnie ja wam, ja wam próbuję, co wam próbuję pokazać, tak, tylko że ja mam tak jakby to, co oni bonują, to ja mam po prostu te E Q już zrobione, tak, Czyli jest podobna sytuacja i jest event sto procent expa, tak? Czyli tak jakby mieć sto procent, tak jakby mieć expringa, tak? Czyli tu jest właśnie takie mniej więcej, y, podobnie dosyć zrobione jak do nowego serwa i właśnie zobaczycie, w ile można wbić ten level, tak? I naprawdę nie trzeba być maniakiem, praktycznie jakby ktoś był, y, się postarał, to można to w jeden dzień wbić ten pięćdziesiąty. Także to by było na tyle. Ja już nie będę przeciągał, tak z-, delektujcie się widokiem expienia, czy co tam chcecie. Yy, następny filmik będzie już z V dwa, także idę do V dwa i naprawdę będzie dosyć szybki szpil, że tak powiem. No a następne dopiero się przekonacie. Ja myślę, że też, też, też coś będzie z B F-a. Yy, mam też jedną rzecz taką, yy, ważną w B F-ie, nie wiem jakby to powiedzieć, odkryłem, tak żeby wam nie zdradzić, o co chodzi, ale jest jedna rzecz, którą odkryłem w B F-ie. No i też myślę, yy, taką mam nadzieję, że to troszkę poprawi pewną rzecz. Także ja już też nie mogę się doczekać, kiedy nagram ostatni, yy, znaczy następny gameplay z B F-a. Tu widzicie, postanowiłem przerzucić się na lwią, plus dziewięć, tak. Troszkę więcej, no i teraz już na lajcie naprawdę mogę brać więcej mobków. Mam nadzieję, że mi wybaczy, wybaczycie te dziesięć procent, które pominąłem. Nawet nie zauważyliście tego pewnie, bo po prostu musiałem czekać na respa i się zagapiłem, potem ubiłem jednego respa, ale to jest nic, tak jakbym nie czekał na respy, tylko miał jeden po drugim, to i tak by to szybciej zajęło, więc, więc ten czas tak jakby to jest taka rekompensata, tak te dziesięć procent za te czekanie na respa. Dobra, to wszystko, już wam nie truję głowy, posłuchajcie se, nie wiem, muzyczki i nara, do następnego odcinka.
Out of this world, we are two orbiting stars. When you pull me near, I chase you from afar. Out of this world, I feel when I'm in your embrace. We're in the future. Feel the universe. Feel the universe. Ah, feel the universe. Ah, feel, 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 feel the universe.
Out of this world, we are two orbiting stars. When you pull me near, I chase you from afar. Out of this world, I feel when I'm in your embrace. We're in the future. Feel the universe. Feel the universe. Feel the universe.
Hey, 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 yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Today is better than yesterday.
And I wanna go out and celebrate. I'm gonna party the night away. 'Cause life is better than yesterday. Just look at me now, baby, look at me now. Look at me now, baby, look at me now. Look at me now, baby, look at me now. Look at me now, now, now. I'm sitting on top of the world.
Rocking down to the Sydney sound. Samson be to shut 'em down. Bang, bang, killer in your town. Don, don, ah da da don, don. Party down like you don't give a fuck. Pour some more of this up in your cup. Get drunk, get fucked. Bang, bang, ah da da bang, bang. Hey, today is better than yesterday.
Today is better than yesterday. Yeah, oh, yeah, oh. And I wanna go out and celebrate. Yeah, oh, yeah, oh. I'm gonna party the night away. Yeah, oh, yeah, oh. 'Cause life is better than yesterday. Yeah, oh. Just look at me now, baby, look at me now. Look at me now, baby, look at me now. Look at me now, baby, look at me now. Look at me now, now, now. I'm sitting on top of the world.
Hey, today is better than yesterday.